Czy wiedziałeś o tym, że w żadnym hymnie jakiegokolwiek kraju na świecie, hymnie obecnym, nie ma jakiejkolwiek wzmianki o Polsce i Polakach, tak jak w naszym hymnie Mazurek Dąbrowskiego jest wzmianka o Włochach z ziemi włoskiej do Polski? Aczkolwiek są trzy kraje, które posiadają swoje pieśni patriotyczne, nawet jedna z tych pieśni kiedyś była hymnem, ale już nie jest, i w nich są wzmianki o Polsce i Polakach. Jakie to kraje? Pierwszym z tych krajów są Węgry i tutaj tradycyjna pieśń patriotyczna, która nawet często jest śpiewana razem z hymnem i zawiera słowa, które my w Polsce chyba wszyscy znamy. Polak, Węgier, dwa bratanki i do szabli, i do szklanki. Drugim z tych krajów są Włochy i tutaj pieśń patriotyczna, która kiedyś nawet była hymnem republikańskim w dziewiętnastym wieku i właśnie w tej pieśni jest wzmianka o Polakach jako o sojusznikach Napoleona. I trzecim krajem, który pewnie dla wielu osób jest zaskoczeniem, dla mnie był, gdy się o tym dowiedziałem, jest dalekie Haiti. Otóż w latach tysiąc osiemset dwa do tysiąc osiemset cztery, gdy Haiti walczyło o niepodległość, razem z mieszkańcami Haiti ramię w ramię walczyli Polacy. I w niektórych pieśniach patriotycznych, które wtedy były nieoficjalnymi hymnami tego kraju, wspominano właśnie o Polakach. I tutaj przykład. Polacy, nasi bracia z dalekiej ziemi, walczyli z nami o wolność. Ciekawe, co?